I społeczność Ducha Świętego te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowo, które będzie podstawą dzisiejszego rozważania, to słowo z pierwszej Księgi Mojżeszowej z dwudziestego ósmego rozdziału. Posłuchajcie. Jakub zaś wyruszył z Berszeby i udał się do Haranu. A gdy przybył na pewne miejsce, zatrzymał się tam na noc, gdyż słońce zaszło i wziął jeden kamień z tego miejsca, podłożył go sobie pod głowę i zasnął na tym miejscu. I śniło mu się, że była ustawiona na ziemi drabina, której szczyt sięgał nieba. Po niej zaś wstępowali i zstępowali aniołowie Boży. A Pan stał nad nią i mówił: Jam jest Pan Bóg Abrahama, ojca twego, i Bóg Izaaka, a ziemię, na której leżysz, dam tobie i potomstwu twojemu. Potomstwo twoje będzie liczne jak proch ziemi, rozprzestrzenisz się na zachód i na wschód, i na północ, i na południe. I będą błogosławione w tobie w potomstwie twoim wszystkie plemiona ziemi. A oto jam jest z tobą i będę cię strzegł wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. I przywiodę cię z powrotem do tej ziemi, bo nie opuszczę cię, dopóki nie uczynię tego, co przyrzekłem. A gdy Jakub obudził się ze snu, rzekł: zaprawdę Pan jest na tym miejscu, a ja nie wiedziałem. Zdjęty trwogą rzekł: o jakimże lękiem napawa to miejsce, nic tu innego, tylko dom Boży i brama do nieba. I wstawszy wcześnie rano, wziął Jakub ów kamień, który sobie podłożył pod głowę, postawił go jako pomnik i nalał oliwy na jego wierzch. I nazwał to miejsce Betel, a przedtem miejscowość ta nazywała się Luz. I złożył tam jako ślub, powiedział: jeżeli Bóg będzie ze mną, będzie mnie strzegł w drodze, w którą się udaję, i da mi chleb na pokarm i szatę na odzienie. Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy teraz do Ciebie z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twego świętego słowa. Amen. Nie wiem, czy ktoś jest tutaj z nas, kto cieszy się z rozpoczęcia roku szkolnego. Dzieci na pewno wiem, że nie. Nauczyciele może bardziej, aczkolwiek też podejrzewam, że jeszcze by trochę odpoczęli. No, natomiast prawda jest taka, że no mamy to nabożeństwo właśnie z tego też powodu, że rozpoczynamy nowy rok szkolny. I tak zastanawiałem się, jak ugryźć ten temat tak, żeby może też samemu coś z tego wziąć, z tego, czym w ogóle nauka jest, a czym nie jest. Bo mam wrażenie, że gdzieś my w którymś momencie naszego życia takiego edukacyjnego się gdzieś zagubiliśmy. I kiedyś przeczytałem sobie taką książkę, w której jeden z podrozdziałów tak był taki podtytuł: Nauka to proces, a nie wydarzenie.
Znaczy, nie wiem, chcę, żeby być dobrze zrozumiany. Nam się bardzo często wydaje, kiedy widzimy dobrze grającego zawodnika, pięknie grającą osobę, chłopaka, dziewczynkę na pianinie, na skrzypcach, na gitarze. Widzimy zdjęcia na Facebooku, na Instagramie w tych trzydziestu sekundach. Przepiękne wydarzenie, w sensie, że ktoś pięknie gra, ktoś strzela przepiękną bramkę, ktoś fantastycznie przyjmuje piłkę do siatkówki. No widzimy i mówimy piękne, fantastyczne. To jest coś. Też bym tak chciał. Albo też bym tak chciała, żeby moje dzieci tak potrafiły. Tylko prawda jest taka, że na to wydarzenie, które przez trzydzieści sekund zwracamy uwagę, składa się wielki proces. Trudny proces, który jest niedostrzegalny, który jest żmudny, trudny, który okupiony jest złością na dzieci, łzami, krzykiem: ja już nie chcę, ja się wypisuję, ja już sobie nie poradzę, ja odpuszczam. Znacie to? My tacy byliśmy. Podobnie byli też nasi rodzice. I teraz wiecie, żebym był dobrze zrozumiany, mam takie przekonanie, że moje pokolenie, ich pokolenie młodsze ode mnie, bardzo często mówi, zobaczymy, co dziecko powie. Czy będzie chciało grać na pianinie, czy na skrzypcach, czy będzie chciało tego, czy tamtego, czy będzie chciało się uczyć angielskiego, niemieckiego, hiszpańskiego, francuskiego. Zobaczę, co będzie chciało. Albo coraz częściej też padają takie pytania. Zobaczę, pytając na przykład o to, czy będzie uczestniczyło dziecko w nauce religii. No nie wiem, czy będzie moje dziecko chciało tego. Czy pójdzie do konfirmacji? Nie wiem, zobaczymy, niech samo zdecyduje. Czy też do Komunii Świętej, tak? To myślę, że w Kościele rzymskokatolickim jest troszkę jeszcze um, nie tak bardzo dostrzegalne, ale to już jest. Do bierzmowania? Pójść, nie pójść? No zobaczymy, niech dziecko zdecyduje. I zazwyczaj decydują. Jak decydują, no to decydują raczej negatywnie. W sensie mówią, ja już dziękuję. I teraz pytanie, czy to dobrze, że jesteśmy wsłuchani w nasze dzieci, w ich odczucia, ich emocje, ich chęci i niechęci. Dobrze czy źle? Ja bym chciał dzisiaj podzielić się z wami tekstem, który na pewno wrzuci kamyczek do dyskusji na temat, czy to dobrze, czy źle, że wychodzimy poza strefę komfortu swoją i dzieci. Chcę wam pokazać postać, która jest absolutnie niesztampowa. Nie można jej powiedzieć, że jest dobra albo zła. Natomiast jest w historii Izraela osobą, która jest jej ojcem. Jest tą osobą, od której to się wszystko zaczęło.
Mówię o tym dlatego, bo bardzo często jest tak, że jak chcemy bohatera, to takiego krystalicznego, który nie popełnia błędów, który zawsze był dobry, który był cudownym dzieckiem, który był uzdolnionym dzieckiem. Natomiast prawda jest taka, że wracam do tego pierwszego właśnie podtytułu dzisiejszego kazania, że nauka to proces, a nie wydarzenie. Że na zbudowanie czegokolwiek, postaci, historii, bohatera, jakiejś wiedzy, jakiejś umiejętności, to są poszczególne dni, na które poświęcamy czas, a nie wydarzenie w danym jakiejś chwili, w której mówimy, o, ma, potrafi. Ja wiem, że są tacy ludzie, którzy potrafią usiąść do pianina, potrafią wziąć gitarę do ręki, potrafią posłuchać tylko innego języka i już zaczynają się tym języku. Wiem, że tak jest, ale to są absolutnie promile. Większość z nas, żeby cokolwiek osiągnąć, potrzebuje pracy i procesu. Taka jest prawda. I o tym właśnie dzisiejsze kazanie, a przyczynkiem do tego niech będzie właśnie no nie kto inny jak Jakub. Jakub, który jest, tak jak powiedziałem, postacią mm, bardzo dwuznaczną. Znaczy nie można powiedzieć, że jest idealny. Wręcz przeciwnie, jak się czyta jego historię, można powiedzieć cwaniak, kłamca i oszust. No bo jego historia dokładnie to wskazuje. Pokrótce, żebyśmy wszyscy byli w tym samym miejscu, dlaczego tak pozwoliłem sobie ocenić tą postać. Jakub to młodszy syn Izaaka, który, tą historię na pewno wszyscy znamy, wyłudził pierworództwo od swojego starszego brata. Przychodzi zmachany najprawdopodobniej z jakiegoś, jakiejś ciężkiej pracy, być może z jakiegoś polowania i mu się strasznie chce jeść i bardzo zapachniała mu misa soczewicy, którą jego młodszy brat przygotował. No i wiecie, jak przychodzi brat do brata albo siostra do siostry, no to co robią, co robi najlep- takie dobre rodzeństwo, tak? Jedno mówi, daj mi jeść, a ten drugi mówi, wiesz co? <laughs> Ja widzę, że ledwo żyjesz, widzę, że jest ci ciężko, jesteś spocony, brudny, zmęczony. I może i bym ci dał tą zupę, a może nie. Wiesz co? Dam ci tą zupę, dam, wiesz, skoro jesteś moim bratem, ale masz coś, co ja bym bardzo chciał albo bardzo chciała. No jesteś pierwszy, urodziłeś się pierwszy. Tylko wiecie, jak sobie poczytacie Biblię, to te pierwszeństwo jednego nad drugim jest dyskusyjne. Tam to jest, jak poczytajcie sobie, dlaczego który jest pierwszy i jak to tam się w ogóle wydarzyło w tym, w tym bardzo takim pierwszym momencie. Nie? Jest to, jest to w porządku? Czy jest to wyrachowane? Że młodszy brat, chcąc czegoś od tego starszego, wykorzystuje najprawdopodobniej absolutnie skrajną sytuację, tak? W której człowiek być może naprawdę już musi, musi przyjąć jedzenie, żeby przeżyć, tak? No i dam ci, ale zrzeknij się pierworództwa. No niedobrze to świadczy o, o Ezawie, który mówi, a dobra, bierz te pierworództwo, później będę nad tym myślał, jak będę żył, tak? Ale teraz daj mi tą zupę. No i faktycznie tą zupę dostaje.
Ale Jakubowi jest dalej mało, no bo nie jest do końca przekonany, czy jego brat dotrzyma słowa. No bo wiecie, jak to między braćmi. Coś tam powiedział głodny, zmęczony, a teraz nie wiadomo, czy będzie to pamiętał, nie? No i dochodzi do takiego momentu, że Izaak umiera. Tak? No i też znowu sytuacja, ale w tu wplątuje się mama, która jest istotna bardzo w dzisiejszym tekście, która podpowiada tak naprawdę Jakubowi, bo okazuje się, że jest tam pewna rywalizacja pomiędzy ojcem a matką. Jedno faworyzuje jedno dziecko, drugie drugie. Tak? No i mamy taką sytuację, że mamusia podpowiada, słuchaj Jakub, ja wiem, że ty już sobie załatwiłeś po swojemu z bratem, że pierworództwo dostaniesz, ale wiesz, doppelt ist besser, jak to mówią Niemcy, tak? Podwójnie jest lepiej. To zrobimy to w ten sposób. Ojciec umiera, ślepy, nic nie widzi. Twój brat, co prawda, jest inny niż ty, jest bardziej owłosiony, jest bardziej najprawdopodobniej lepiej zbudowany. Słuchaj, zrobimy tak. Weź ty tam jakąś kuskę czy coś, opraw, pozakładaj na siebie, ojciec się nie pozna, tak? I robi to. Przychodzi do ojca, robi mu jedzenie, które ten uwielbia, no i dotyka go, tak? Czuje tutaj, no po głosie najprawdopodobniej nie ten, ale w dotyku owłosiony, no to chyba ten jego starszy, pierworodny syn. No i faktycznie Izaak błogosławi swoje młodsze dziecko, czego robić nie powinien. Czy było to w porządku? Czy między rodzeństwem takie rzeczy powinny się wydarzać? A dzieją się? No, trochę się dzieją. Może nie tak drastyczne, ale jednak myślę, że się dzieją. Co się dzieje? Ezaw dowiaduje się od całej sytuacji, że został oszukany już po raz kolejny. Czy najpierw wykorzystany, a teraz oszukany. I pała gniewem i taką chęcią jakiejś zemsty, być może nawet i morderstwa. I matka, znowu matka, pamiętajcie, a mówi, słuchaj, wiesz co, ty chyba nie przeżyjesz tej, tego spotkania z tym swoim silnym bratem, musisz uciekać. I on od razu ma pomysł gdzie. Mam brata Labana, mieszka na pustyni, jak to Izraelici w tamtych czasach, to był taki bardzo koczowniczy lud. Uciekaj do niego, tam cię nikt nie znajdzie, zresztą kto będzie chciał po pustyni szukać po tych ludach, gdzie ty tam się znajdujesz. No i ucieka. Ale okazuje się, że nasz cwaniaczek trafił na jeszcze lepszego cwaniaka. Widać, jest to jakoś tam rodzinne. Bo Laban nie jest w ciemię bity. A Izaak, a czy a Jakub jest osobą, która chyba po raz pierwszy spotkała równego sobie, bo wymyślił sobie coś takiego. Znaczy wymyślił. Spotkała go wielka, wielka szansa, wielka nadzieja.
Bo zobaczył piękną kobietę i zakochał się w niej absolutnie po uszy. Nazywała się Rachela, była to jedna z właśnie z córek Labana, mówię jedna, bo miał jeszcze jedną. I uczciwie, jak, jak to Jakub, tak uczciwie, tak uczciwie poszedł do, do Labana i mówi mu tak, słuchaj, no uciekam co prawda ze swojego domu, nic nie mam, ale mam obiecane pola, łąki, zwierzęta, no bo przecież dostał to błogosławieństwo. Słuchaj, no chciałbym się ożenić z tą twoją żoną, z twoją córką, tylko wiesz, no problem jest taki, bo kocham tą młodszą. Tylko problem jest tego typu, że tamte czasy pozwalały w odpowiedniej kolejności ojcu wydawać swoje córki za mąż. Czyli najpierw musiała być starsza, a potem musiała być młodsza. A on kochał młodszą, a starsza nie miała męża. Dlaczego? Na to musimy się domyślić. Była brzydka? Czy na pustyni nie było żadnego adoratora, który by się zainteresował piękną starszą córką? A może już była w podeszłym wieku? A może miała charakter nieciekawy? Umówmy się, że, że, że Laban i jego, mat, jego siostra, no co do charakteru tej starszej córki możemy się tylko domyślać. Tylko i wyłącznie domyślać. Nie miała męża. Ale przyszedł chłopczyk, który powiedział, kocham bardzo, daj mi ją za żonę. Co powiedział Laban? No mój Boże, no jasne, że dostaniesz tą wymarzoną twoją kobietę, ale nie za darmo. Jak to nie za darmo? Przecież ją kocham. <laughs> Ja wiem, że ją kochasz, ale wiesz, zobacz, zwierzęta, pustynia, no sam tego nie obrobię. Umówmy się tak, siedem lat popracujesz i bierz Rachelę i po te swoje błogosławieństwo startuj. Jak chcesz. No pewnie Jakub jakoś tam przemyślał, nie był do końca zainteresowany aż taką, takim przebiegiem sytuacji, no bo jednak siedem lat ciężkiej pracy jako parobek, parobek, nie jako zarządca, tylko jako parobek. Mówię, no dobra, niech tak będzie. Siedem lat mija, ja tak bardzo skracam. No i dochodzi do momentu ślubu, e, wszystko się pewnie dzieje, tam te kobiety, te kobiety na tamten czas najprawdopodobniej, bo tak tylko można to rozumieć, miały na samej imprezie i wszystko przysłonięte całe twarze. Aż dochodzi do momentu zbliżenia, czyli w sensie para młoda wychodzi do namiotu, w którym mieli się pierwszy raz ze sobą położyć i dochodzi do takiego hmm, oszustwa, bo Laban stwierdził tak, jak on weźmie tą młodszą, to ta starsza w życiu nie znajdzie męża. I przebrał tą starszą w szaty panny młodej. I to ta starsza położyła się z Jakubem po raz pierwszy. Jak Jakub się zorientował, że to nie z tą, no to od razu poszedł i mówi, nie, nie, słuchaj, Laban, inaczej żeśmy się umawiali. Uczciwy Jakub mówi do Labana, mówi, słuchaj, inaczej żeśmy się umawiali. A Laban mówi, nie, no, nie. Przecież wiesz, No nie mogłem. Ale jesteśmy w czasach, w których możesz mieć więcej żon. I Rachelę też ci dam, ale jeszcze siedem lat popracujesz. Jak on się mógł poczuć? Nasz uczciwy Jakub. Siedem lat i kolejne siedem to czternaście. To jest sporo czasu. Na pustyni jako parobek. Ale ostatecznie godzi się na to. To znaczy, że wielka miłość, ale też w tej jakby postaci, która, jak powiedziałem, z cwaniaczka, oszusta, e, takiego mm, człowieka, którego chyba nie chciałbym spotkać, wyłania się bardzo ciekawy mm, e, taki element. Jest bardzo wytrwały. Czyli zobaczcie, z jednej strony mamy człowieka na samym początku, który chciał za darmo, za, za miskę soczewicy wziąć błogosławieństwo, znaczy wziąć e, e, pierworództwo swojego brata, potem oszustwem w konsztachtach ze swoją matką chce potwierdzenia tego. Tak? Nagle po czternastu latach mamy takiego człowieka, który okej, ma swoje za uszami, ale jest wytrwały. Jest słowny i wytrwały. Widzicie? To jest ta pierwsza rzecz, którą chciałbym, żebyśmy zobaczyli, że nasi bohaterowie, czy to są Starego Testamentu, Nowego Testamentu, ale w ogóle jacykolwiek bohaterowie, oni zawsze będą, nie będą kryształowi. Oni zawsze będą w jakimś procesie, który tak naprawdę pokaże, kim oni są, ale dopiero później, a nie na samym początku. Natomiast my byśmy chcieli efekty już teraz. My widzimy taki pomnik, tak, stoi i mówimy, o, to był człowiek, to był dowódca, to był żołnierz, to był ksiądz, pastor, to był ktoś, za kim można pójść. Bo nic złego nie zrobił, nigdy. Tylko prawda jest taka, że to nieprawda. I tutaj po tych czternastu latach widzimy właśnie Jakuba, który z tego cwaniaczka zaczyna się w procesie właśnie wyłaniać jako bardzo wytrwały i bardzo słowny człowiek. Czyli zobaczcie, nie jedno wydarzenie, które teraz powiem, aha, no dobra, no wydarzyło się to, że okłamał, wydarzyło się to, że wyłudził, tak? To jeszcze nie jest koniec człowieka. czternaście lat później okazuje się, że z tego człowieka, z tego jego ogromnej chęci błogosławieństwa wynikło coś jeszcze. Jest niesamowicie wytrwały i silny w tym swoim postanowieniu. Co to może dla nas oznaczać? To to, że żeby stworzyć coś, albo żeby się czegoś nauczyć, to musimy założyć jakiś proces, a nie, że to się wydarzy tu i teraz. No dobrze. Ale gdzie do tego, powiedzmy, już stworzenia lepszego człowieka dochodzi? Bo to też jest bardzo istotne. Dochodzi poza wsią, mówiąc słowami Ewangelii zeszłego tygodnia. Dochodzi poza domem. Dochodzi na granicy. Zobaczcie, Jakub kładzie się na tym kamieniu, to jest, wracam do tego tekstu, który dzisiaj czytaliśmy. Kładzie się na granicy, bo on już jest absolutnie powalony. On bierze kamień, no kto z nas bierze kamień, żeby się położyć, tak? On jest absolutnie zmęczony, kładzie się, uciekając. I spotyka kogo? Boga. Na granicy swojej wytrzymałości spotyka Boga, który mu mówi, że będzie z nim zawsze i wszędzie. Że będzie kimś, kto stworzy naród. Od północy po południe, od zachodu po wschód. Co to jest dla nas za nauka? Znaczy, że Jakub już nie ma swojej mamusi obok siebie, a jest absolutnie sam. I my w naszym procesie musimy założyć coś takiego, że my, nasze dzieci, nie mamy do niczego zmuszać, ale mamy im towarzyszyć. Mamy być obok nich, kiedy mają zwątpienia i kiedy mówią, że już nie mają sił. Mamy wziąć je za rękę i powiedzieć, słuchaj, spróbujmy jeszcze raz, ale ja chcę się wypisać. Zrobimy to, jeżeli faktycznie będziesz przekonany, ale spróbuj jeszcze raz. Ja mam, to jest takie moje prywatne doświadczenie. Mój syn teraz się uczy, ten najmłodszy uczy się chodzić. I dzisiaj zrobił sześć kroków, wcześniej zrobił cztery. Ale dzisiaj rano stwierdziłem, że spróbujemy takie doświadczenie. Moja żona stała naprzeciwko mnie. I będę, pozwolę mu pójść do niego w taką, taką odległość właśnie na cztery kroki, żeśmy sobie wyznaczyli, ale będę go tylko nie trzymał, ale wiecie, tak po prostu otaczał go rękoma, tak żeby on miał świadomość tego, że może się oprzeć gdzieś. I wiecie co? Zrobił dwa razy więcej kroków. Z tą samą umiejętnością, którą miał jeszcze wczoraj. Tylko ze świadomością tego, że gdzieś wokół są ręce Ojca, które ewentualnie się złapie. Ja go nie trzymałem, nie popychałem go, tylko stałem z tyłu. I to jest taki moment, który mój syn teraz potrzebuje. Jest taki moment w wieku moich starszych dzieci, gdzie one potrzebują kogoś, kto będzie słuchał, jak one grają na pianinie, jak uczą się matematyki, jak chodzą na judo, chodzą na gimnastykę czy na jakieś inne rzeczy. One chcą, żebym ja tam był, patrzył i mówią, wow, super. Ale dojdzie do takiego momentu, w którym oni dojdą do granicy, w którym ja już będę musiał się powiedzieć, to już jest twoja decyzja. To jest twoja granica. I na tej granicy mogą spotkać kogo? Mogą spotkać Boga, który będzie już im towarzyszył zamiast mnie. Zostaną same.
Ale do tej granicy to dziecko musi dojść, tak jak każdy z nas musi dojść. Tylko teraz pytanie do każdego z nas na początku roku szkolnego. Jak często nie dochodziliśmy do granicy? Jak stwierdziliśmy, że dom, mama, tata, bezpieczeństwo jest ważniejsze. Nie ponosimy ryzyka. Mówimy, lepiej, nie. No niby chcę, ale no tu, tu mamusia, tu tatuś, tu pomogą, tu obiadek, tu opieka. Będę tutaj, będę blisko. Tylko prawda jest taka, że człowiek buduje się właśnie w kryzysach. Człowiek dochodząc do kryzysów idzie do przodu. Nauka na pianinie w ogóle na tym polega, że kiedy spotkaliśmy się kilka lat temu właśnie z nauczycielką od pianina naszych dzieci, ona mówiła, że będą kryzysy, ale kryzysy one są po to, żeby je przełamywać. Dojdzie do takiego momentu, w którym y, można powiedzieć, dobra, odpuścić, bo to widać, że dziecko nie chce, ale to trzeba, wiecie, mieć relację, posłuchać faktycznie, że ono jest przekonane, że nie. Ale kryzysy to są takie momenty, które trzeba przełamać i jest etap dalszy. Tylko wiecie co, on się nigdy nie kończy. To jest przerażające, że można grać na pianinie, zresztą Mateusz jest to najlepiej w stanie powiedzieć, ale ile on ćwiczy. Kiedyś y, ksiądz Kornel powiedział mi, że nasz organista, który dzisiaj tu jest, on potrafi trzy godziny jechać do Mikołowa i grać. A przecież umie grać, nie? Ktoś powie, no po co ćwiczyć? Te procesy, one się nigdy nie kończą. Jeżeli coś chcemy osiągnąć, to musimy przełamywać. Musimy dochodzić do granic i powiedzieć, Boże, ja już nie mogę. Natomiast my chcemy żyć w strefach względnego komfortu. Nie za mocno, a co się tam będę męczył, czy męczyła. Co tam będę moje dzieci tam popychał do nauki tego czy tamtego. Niech samo zdecyduje. Tak, po co? Tylko prawda jest taka, że jeżeli wiemy, że coś jest, wiemy i czujemy, może tak, bo to jest bardziej może istotne, wiemy i czujemy, że coś jest wartościowe, no to może warto przynajmniej potowarzyszyć, porozmawiać, poobserwować. Natomiast mówimy nie, bo, nie, nie, bo niech samo zdecyduje. Tylko co ma decydować? Jak ma decydować? Jakie dzieci mają wiedzę?
Jakie mają doświadczenie, żeby móc podejmować trudne decyzje w swoim życiu? I wiecie, ja nie mówię, że... Ja tu podałem kilka swoich przykładów, ale ja nie mówię, że to są dobre przykłady. Ja ten tekst dzisiaj traktuję jako przyczynek do tego, żeby może zastanowić się nad tym, czy faktycznie dobrym jest, żeby nie dochodzić do granic, żeby utrzymywać się tylko w granicach komfortu, żeby czuć się dobrze, żeby nie próbować nowego, żeby nie próbować wyjechać, zobaczyć, obserwować. Ja nie mówię, że to dobre, wyjeżdżanie, obserwowanie, zmienianie, et cetera. Nie mówię. Tylko być może warto. Być może warto pójść za marzeniem. Tak? Mamy tutaj dzisiaj osobę, zresztą kilka razy tutaj mówiłem o Helinie, która ca- wie, znaczy jakąś część życia swojego marzyła o tym, żeby kupić dom i zrobić tam hotel. I zrobiła to po pięćdziesiątce, tak? I ma hotel i przyjeżdżają goście i, i się do oni dobrze czują i goście czują się dobrze u nich. No, zakładając, że jakby nie doszli do granicy. No, czy mieliby marzenie, w którym no, byli, żyliby tylko i wyłącznie marzeniem, co wtedy? Nie? No i teraz tak, ktoś powie, no udało się. Nic się nie udało. Przy ćwiczeniu, próbowaniu, marzeniu i jakby decydowaniu o tym, żeby pójść za marzeniem, zawsze popełnia się błędy. Zawsze popełnia się błędy. I to dobrze. I to nie jest powód do tego, żeby się z tego śmiać. To nie jest powód do tego, żeby to wytykać, tylko do tego, żeby, żeby założyć, że taka jest rzeczywistość. Wiecie, w Stanach Zjednoczonych jest taka kultura zatrudniania menedżerów różnego rodzaju, tego najwyższego stopnia. Nie takich, którzy są idealni, którzy w C V napisali tylko i wyłącznie swoje najlepsze, najlepsze swoje osiągnięcia, tylko tacy, którzy popełnili maksymalnie dużo błędów. Bo oni już wiedzą, gdzie popełnili błąd i gdzie już tego błędu nie popełnić. Natomiast w naszej kulturze, w naszym kościele mamy kulturę nie wiadomo dlaczego idealizmu, tak? On zawsze musi być idealny, zawsze musi być... Nie musi. Dlaczego on popełni błąd? Dlaczego on mówi tak, a nie inaczej? No przecież to są, to są ewidentne błędy. No to mam nic nie mówić? To mam nic nie robić? Taki będzie efekt. A jak już się dostatecznie przygotuję, to już może będzie za późno. Nie? I, i zobaczcie, i mamy dzisiaj właśnie tą historię, która pokazuje dla mnie ewidentnie, że proces, w jakim się uczymy, to wiele wydarzeń, dobrych i złych, dobrych i złych, albo złych więcej, dobrych czasami. To proces, który tworzy wydarzenia i od wydarzeń do wydarzeń, a my żyjemy wydarzeniami, a nie procesem. I to jest chyba największy problem i w nauce, i w parafii, i w pobożności, bo żyjemy wydarzeniami. Chrztem, komunią, bierzmowaniem, chrztem, konfirmacją, ślubem, pogrzebem. A mamy przecież całe życie do tego, żeby być w procesie, Boga poznawać, dotykać, słuchać, wąchać, odczuwać. Ale wybieramy wydarzenie, mówimy, o, to jest piękne. Natomiast absolutnie pozbywamy się tego, co najpiękniejsze, czyli codzienności. Z płaczem, jękiem, zgrzytem, niechęcią, krzykiem, wszystkim tym, czym jest nasze życie. Ale to jest proces i to jest życie. Tak więc ucząc się tego, że naprawdę w procesie jest ten ideał, a nie w wielkich wydarzeniach, ładnych, pięknych. Życzę wam, każdemu z was, dzieciom, żeby były cierpliwe, nauczycielom, żeby byli cierpliwi, nam, żebyśmy obserwowali ludzi i cieszyli się sukcesami, e, uczyli się na czyichś błędach i wierzyli w to, że naprawdę warto czasami popełnić błąd, po to, żeby za jakiś czas być może dalej, żeby być mądrzejszym i być może, żeby po raz kolejny tego samego błędu nie popełnić. Ale nawet jeśli, no to cóż z tego. Bo tak jak Jakub, możemy się stworzyć lepszymi. Amen.